Witajcie! Dzisiaj zabieram Was na długą wycieczkę. Moi drodzy, mijamy właśnie miejscowość, małe miasteczko Totnes. Bardzo stare miasteczko, w którym jest stary zamek. Jest to wyjątkowe miejsce, jedno z najdziwniejszych, najfajniejszych miejsc w Anglii, bo mieszkają tutaj artyści, hipisi, jest dużo rękodzieła. Jest też zupełnie inna atmosfera niż w moim mieście. Ale to jest bardzo specyficzne miejsce w skali całej Anglii. Tutaj również jest Muzeum Czasu, które kiedyś Wam pokazywałam na jednym z, z dawnych filmów. Bardzo ciekawa inicjatywa artystki, malarki. Muzeum Czasu. A jedziemy do dużego miasta, bardzo dużego miasta. No, podróż trwa ponad godzinę. Moi drodzy, mijamy właśnie rezerwat przyrody w Dartington. Tam jest głęboko szlak ukryty. Tutaj bywam na, prze, na, prze, na prze, przechadzki sobie robię. Myślę, że jutro tutaj przyjadę i pokażę Wam cały ten szlak tego rezerwatu przyrody. Tutaj on jest ukryty oczywiście. Od ulicy tutaj niewiele widać, ale wreszcie mogę tutaj montować filmy, czyli będę mogła pokazać Wam wiele, wiele różnych miejsc z całego tego fajnego szlaku. Tam jest dużo dzikich zwierząt, ptaki, wydry, nietoperze. Nawet widziałam fokę w rzece. Tak, fokę w rzece. Także jedziemy do dużego miasta, a jutro tutaj wrócę i nakręcę Wam wideoblog z przepięknego rezerwatu przyrody. Dzisiaj towarzyszy mi zapach Atelier des Ors, czyli pracownia złota, chór aniołów, cudna pomarańcza, Osmanthus Miód. Czas w autobusie wykorzystuję na doczy-, doczytanie do końca książki Osho, Żyjąc niebezpiecznie.
Co my tutaj mamy? Może wam przeczytam. Połóż wszystko na szali, bądź hazardzistą. Ryzykuj wszystko, ponieważ następny moment nie jest pewny. Po co niepokój? Po co się martwić? Żyj niebezpiecznie, żyj radośnie. Żyj bez strachu, bez poczucia. Okej, jestem już w Plymouth, jest to duże miasto.
Zaraz Wam pokażę, co tutaj perfumowo się dzieje.
Tutaj mamy sufrażystki.
Tutaj
Kiedy kobiety wyglądały jeszcze jak kobiety. Tak, okej.
tysiąc dziewięćset rok.
Okej, moi drodzy. Mogłabym w sumie coś zjeść, bo nie jadłam obiadu, ale, ale niestety nie ma tutaj za bardzo co zjeść.
Niestety tutaj nie ma co zjeść. Nawet na zwykłej kanapce z serem jest tablica Mendelejewa, więc nawet do tego nie
Nawet na zwykłej kanapce z serem mamy tablicę Mendelejewa. Niestety.
No nie ma do jedzenia.
Dlatego, mimo, mimo że jestem głodna, to niestety tutaj niczego nie zjem.
Nie, tablicy Mendelejewa w kanapce nie chcę.
Nie chcę jeść całej tablicy Mendelejewa.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Idziemy w stronę perfumerii w House of Fraser.
Dalej.
Idziemy dalej. Zjeżdżamy w dół do perfumerii, w której od czasu do czasu
Bywają e, promocje, a później od razu pobiegnę do T K Maxx, ponieważ sklepy są zamykane tutaj bardzo wcześnie.
od czasu do czasu bywają tutaj ciekawe promocje, no ale zobaczymy, czy coś tutaj dzisiaj znajdę. Sklepy zamykane są siedemnasta, osiemnasta, także trzeba się spieszyć.
Obecnie jest prawie piętnasta, a o siedemnastej już jest wszystko pozamykane.
Nie lubię tego, ale jest jak jest.
Nie lubię tego tutaj w Anglii, że tak wszystko szybko się zamyka.
Zjeżdżamy do perfumerii.
No ale jest jak jest.
Tutaj mamy strefę wyprzedaży. No dzisiaj nie ma jakichś mega
Atrakcyjnych cen jest Acqua di Parma Arcansia di Capri
Capri za sześćdziesiąt dwa funty, czyli trzysta złotych. No w sumie może to jest i dobra cena, ale nie jakaś porywająca. Kosmetyka, kosmetyki kolorowe, tak, są w dosyć.
w dobrych cenach, ale ja tu nie przyjechałam kupować kosmetyków kolorowych.
Yy, miesiąc temu, dwa miesiące temu te perfumy
Były po trzydzieści osiem funtów Serge'a, Serge'a Lutensa, była wyprzedaż, a teraz już wróciły ceny, wróciły ceny wyższe, czyli osiemdziesiąt
sześćdziesiąt funtów. Chloe, Chloe. Mm, tutaj mamy wyprzedaż. Um, widzicie.
Dahlia Divine za trzydzieści siedem funtów. To jest całkiem dobra cena, ale zapach nie porywa.
Michael Kors. Y, nie przepadam akurat za tymi perfumami.
Sisley jedynka za pięćdziesiąt pięć funtów.
No, to jest dosyć dobra cena, ale nie pamiętam tego zapachu, a w ciemno nie chciałabym kupować. Biegniemy do T K Maxa, moi kochani. Yy, jeszcze Wam powiem jako ciekawostkę, że testowałam przed chwilą Liu Gar-, Guerlaina. Liu, mało znany zapach, który jest odpowiedzią Guerlaina na Chanel pięć. Bardzo ciekawy aldehydowiec, mniej retro zdecydowanie. No i teraz panorama miasta w centrum.
Ładna pogoda. No i pędzimy do T K Maxa.
Który jest tutaj
Pędzimy do T K Maxa, który jest tutaj nieopodal. Może tam mnie coś pozytywnie zaskoczy.
No to do zobaczenia za chwilę, kochani.
Mamy piękną pogodę. Idziemy. Idziemy do T K Maxa. Ta perfumeria to House House of Fraser.
Of Fraser.
Miejmy nadzieję, że T
K Max mnie pozytywnie zaskoczy, bo zwykle mnie zaskakuje bardzo pozytywnie.
No, jestem już w T K Maxie i idziemy zobaczyć, co mają na perfumach. Może tym razem będę pozytywnie zaskoczona. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Kenzo, Kenzo, Donna Karan, Boss. O, Violet Eye.
trzydzieści
Widzicie? Hmm, nadal tu jest. Tom Ford, oh, Oud Wood, Tom Ford White.
Wait, what? dziesięć mililitrów.
Na cena. Gdzie jest ta cena? czterdzieści cztery funty, dwieście dwadzieścia złotych. dwieście dwadzieścia złotych za dziesięć mililitrów. Czy to jest dobra cena? Śmiem wątpić. No nie wiem, ale tu jest na przykład dobra cena Acqua di Parma. Trzy, mi, trzy takie fi-, e, fi-, rolki, trzy, trzy zapachy trzydzieści cztery funty, czyli sto, mm, trzy, trzy, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt złotych. Tak. Fico di Anfati i tak dalej.
O, mamy tutaj ulubiony zapach Kim Wilde, czyli
Ulubiony zapach Kim Wilde. Calendar, Calandre, Paco Rabanne.
Czy wiedzieliście, że um, Kim Wilde tak,
Kto by pomyślał, że seksbomba Kim Wilde lubi szypry, bo to jest delikatny szypr z lat dziewięćdziesiątych.
to jest taki klasyczny, delikatny szypr. No i co tu jeszcze? No coś dla panów ciekawsze tutaj. A, a dla kobiet? Co macie dla kobiet? L'Or du Temps, to już mam. Acqua di Parma. Mirto di Panarea. dziewiętnaście. Ale co to jest? Aha, body lotion. Dziękujemy. Mm. Czy nic mnie tutaj dzisiaj pozytywnie nie zaskoczy? O. No jeszcze poszperam, jeszcze poszperam, ale póki co
Hmm.
nie ma tu niczego super dzisiaj. Dla mnie przynajmniej. Wszystko albo znam, albo
Nie potrzebuję.
pomyślę, pomyślę. E, o, jest Hermes, ale to też jest chyba balsam. Tak, żel, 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 żel. Jest też kilka zapachów All Saints.
All Saints. Powiem Wam, że ostatnio można kupić w Anglii za piętnaście osiemnaście funtów zapachy All Saints.
Czyli niecałe sto złotych. Ale powiem wam, że te zapachy...
Spora wyprzedaż, ale one niestety nie grają z moją skórą.
Składają się niezbyt ciekawie. Jest też Cerutti Image, Cerruti, jest y, Rodriguez. Ale to nie są do końca moje zapachy. I jest tutaj też Eden, to też nie mój zapach niestety.
Za
Jedyne czternaście funtów, czyli siedemdziesiąt złotych. No jeżeli ktoś chce, to, to na pewno może znaleźć coś dla siebie.
siebie.
Będę dalej się rozglądać. Tutaj mamy świecę a la Salvador Dali. Fajna. Hmm. T K Maxx to niebezpieczny sklep, bo tu jest sporo fajnych rzeczy. Ale powiem wam, że pilnuję siebie i bywa tak, że wychodzę, wychodzę stąd y, z niczym czasami. Nie, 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 jakby panuję nad sobą, o tak to nazwijmy.
Kolejna kawa. Kawa musi być. Gnocchi. Gnocchi. Ale ze słodkich ziemniaków. Gnocchi. <laughs> Gnocchi oczywiście. Powiem wam, że dostaję bardzo dużo komplementów od Anglików za tą bluzę, ale nikt nie wie, że jest męska. Wracamy do domu. No coś tam udało się kupić w tym T K Maxie. Co takiego to pokażę wam. Pokażę wam, jak dojadę do domu i zgram to wszystko w jeden długi materiał. Wyjeżdżamy, wracamy do domu.
Hilarious. Like the first time I've seen It's
Jest gorąco. Jeszcze pokażę wam odrobinę, odrobinę miasta Plymouth. To duże miasto.
Good
Witajcie moi kochani. Już jestem w domu. To jest dosyć długa podróż, bo trzy godziny ponad. Także wiecie, sklepy zamykają o piątej, szóstej maksymalnie, to trzeba się spieszyć. Okej, obejrzeliście taki vlog z mojego dnia. Dopiero uczę się montażu, że tak powiem. To nie jest takie proste.
Myślę, że się nauczę krok za krokiem i będzie dobrze. Wiecie, jak wracałam, wracałam z tego miasta autobusem, to, to pomyślałam sobie, jaki to jest fajny dzień dzisiaj. Czytam, co chwila jakieś komentarze napływały. Tak bardzo serdeczne, wspaniałe komentarze, gdzie dzielicie się ze mną również swoimi obserwacjami, pomysłami na inne filmy. I byłam w tak dobrym nastroju, no ale pojawił się, no musiał się pojawić hejter. Nigdy wcześniej nie widziałam tej osoby na moim kanale. Pozdrawiam pana bardzo serdecznie. Myślę, że wie pan, tak ostentacyjnie atakowanie kobiet wulgarnymi słowami to po prostu bardzo tutaj pana obnaża. Bardzo pana obnaża, obnaża pana męskość. I radziłabym troszeczkę poczytać na temat archetypu męskości wojownika, bo każdy prawdziwy mężczyzna chce mieć ten archetyp wojownika w sobie. Natomiast jeżeli pan poczyta troszeczkę więcej o archetypie wojownika, to dowie się pan, <laughs> że wojownik, prawdziwy wojownik, zawsze mężczyzna chronił kobiety, chronił osoby słabsze, dzieci, kobiety, staruszki. To był prawdziwy wojownik. Wojownik nie żyje po to, aby się naparzać z innymi agresywnymi ludźmi czy wojownikami. To nie jest to. Agresja w przypadku takiego archetypowego wojownika jest zawsze używana w dobrym celu, czyli aby chronić, bronić. Chronić, bronić kobiety i osoby słabsze. Pan natomiast mm, przychodzi tutaj i wulgarnymi słowami atakuje kobietę, yy, imputując jej jakieś rzeczy, jakieś dziwne, typu pani usuwa komentarze. Nie miałam, <laughs> nie miałam potrzeby usuwania komentarzy yy, pod filmami o Anglikach, dlatego że komentarze były pozytywne, drogi panie. No ale dobrze, mniejsza z tym. Proszę, nie będziemy się tym przejmować, moi drodzy. Po prostu zawsze musi być troszeczkę, <laughs> musi być ta łyżka dziegciu. Nawet w takim, prawda, słoju miodu, jaki dzisiaj miałam, bo dzisiaj ten dzień był bardzo przyjemny. Moi kochani, dobrze. Pozdrawiam pana serdecznie i bardzo proszę, proszę iść na jakieś, wiecie, wie pan, sporty walki, tam pan się wyżyje, może worek bokserski pan sobie kupi, mięśnie pan sobie wyrobi i wie pan, będzie dobrze, będzie dobrze, troszeczkę tej złej energii z pana ujdzie i nie będzie pan musiał atakować wulgarnymi słowami, słowami obcej kobiety na YouTubie, która nic złego nie robi. Dobrze, moi kochani, przechodzimy teraz do, do tego, co, co mówiłam wcześniej, że pokażę wam, co mi się udało kupić w T K Maxie. Jeśli chodzi o te perfumy, a może te perfumy zostawię na koniec. To będzie dla was niespodzianka. <laughs> Dobrze, co tam wybrałam z tego, co pokazywałam wam? A może coś innego jeszcze znalazłam? Dobra, kochani, pokażę wam, co kupiłam. Tak jak już widzieliście wcześniej na filmie, kupiłam, czasami są takie dziwne, egzotyczne, różne, wiecie, potrawy, czy jedzenie, czy przyprawy. Więc kupiłam pierwszy raz gnocchi, ale ze słodkich ziemniaków. Słodkie ziemniaki są bardzo zdrowe.
To nie jest moje ulubione jedzenie, ale wiecie, czasami, kiedy nie mam czasu gotować, to chciałabym zjeść coś treściwego, w miarę zdrowego i tak na szybko. Więc gnocchi to jest coś szybkiego, wegańskie ze słodkich e, ziemniaków bez konserwantów. Ok. Ale znalazłam też coś takiego. Już pokazuję. Tak, bez okularów nie, nie, nie pójdzie to dobrze, moi drodzy. <laughs> Ok, co to takiego? Belazu Apricot Harissa Paste. Czyli harissa, którą znam oczywiście, czyli taka bardzo pikantna pasta, zwykle z chili, z czosnku tworzona, ale tym razem to jest ym, apricot, czyli morelowa. Morelowa harissa. Pomyślałam sobie, że to będzie ciekawy smak. Chociaż ja nie lubię kuchni słodko-kwaśnej i nie lubię też za bardzo um, owoców, jeśli chodzi o potrawy słone czy pikantne. Nie lubię dodatków owoców. Wiecie, żadna pizza z ananasem, nic takiego. Nic takiego. Ale pomyślałam sobie, że tak poczułam, że to może być ciekawy smak. Morela i harissa. I jest to rzeczywiście ciekawy smak. Właśnie dodałam troszeczkę do gnocchi, bo ja powiem Wam, że mm, lubię eklektyzm we wszystkim, również w jedzeniu. To się chyba nazywa kuchnia fusion, prawda? Ale nie, bez przesady. To nie jest żadna kuchnia fusion w moim przypadku, tylko po prostu lubię eksperymentować i czasami właśnie, wiecie, gnocchi to kuchnia włoska, tutaj kuchnia arabska. I to dobrze, dobrze smakuje razem. Podobnie jest na przykład z, ze szpinakiem. Ja dorzucam do szpinaku oprócz czosnku i różnych tam serów, zwykle fety, dorzucam curry, przyprawę curry, kurkumę. Myślę, że większość ludzi tego nie robi, a ja tak zrobiłam i to mi bardzo dobrze smakuje, naprawdę. Dobra, a teraz przechodzimy do jakichś tam kosmetyków. Już Wam pokazuję, co kupiłam, moi drodzy. Polski krem znalazłam. Krem hydro... Hydrokrem nawilżający pod oczy, a jednak trzeba okulary znowu założyć. Arnika, kwas hialuronowy, witamina E, witamina A, skóra odwodniona. W T K Maxx polski kosmetyk, więc kupiłam, bo potrzebuję kremu pod oczy. No zobaczymy, jak się będzie sprawował. Jaka to jest ma- marka? Nie widzę dobrze. Nowa... Nowa Clear? Jakoś tak. Zobaczymy. W każdym razie mm, kolejną rzeczą, jaką udało mi się kupić, teraz już odsłonię lico, będziecie mogli sprawdzić, czy to dobry zakup, czy niekoniecznie. Yy, Oriena. Tutaj z tyłu to wygląda tak, jakby to był kosmetyk koreański, ale nie wiem. Może wy się znacie, wiecie, co to jest Oriena, ta marka. Wygląda na kosmetyk koreański. Jest to komfortowy, lekki Comfort Air Fit, tak się nazywa, krem B B.
Bardzo fajny kolor, wydaje mi się, że prawie idealny dla mnie, czyli nie za ciemny, nie za jasny. Bardzo lekki rzeczywiście, bardzo nowoczesny, lekki, lekki kosmetyk. Krem B B.
No i sprawa się rypła. Niestety nie umiem dodać kolejnej części tego filmu, gdzie pokazuję Wam, jakie perfumy ostatecznie kupiłam w T K Maxie. No przepraszam Was, ale dopiero uczę się montażu. Jeżeli chcecie zobaczyć, to będzie to w kolejnym króciutkim filmie.